Cześć, witajcie, zapraszam Was na zakupy ze mną. Jestem w Pepco i miło mi będzie z Wami robić wspólnie zakupy. Jeżeli jesteście pierwszy raz, zostawcie jedno serduszko, jeżeli więcej razy, no to tam więcej zostawcie rzeczy. Słuchajcie, za dwadzieścia pięć i przeceniony na siedemnaście, ale to jest plastyk. Tu mamy za cztery złote nawet. Takie, ale bez tego. I słuchajcie, tacki jak szukacie. Szukacie, słuchajcie, stukacie. sześć złotych, tania, ale bardzo ładna. Patrzcie ta. sześć złotych, taka jesienna mała tacka, fajna, poręczna. No, bardzo fajna. Jakbym potrzebowała, to bym kupiła. Słuchajcie, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, będziecie powiadamiani o nowościach dwadzieścia. Zapraszam Was na moje krótkie filmy shorts. No i słuchajcie, to polecam. To jest fajny organizer. Za dziesięć złotych na przyprawy. O. sześć złotych taki ociekacz. Czekajcie, tutaj talerze, nie będę się teraz skupiać dokładniej, ale tutaj patrzcie, jakie słomki. Nie, to co to jest? Chyba stalowe te pałeczki. Za piętnaście, super. Bardzo ładny zestaw, nawet komuś w prezencie dać. Kotek na szczęście, zobaczymy. Bezcenny. dziesięć złotych chyba ten kubeczek. Ja tu przyszłam po, słuchajcie, zobaczyć po jakąś jedną rzecz, ale zobaczymy sobie jeszcze tego kotka, bo tu można sobie kupić cały zestaw. Oj, kurde, większe literki. Tu wam pokażę i cyferkę trzydzieści pięć, a to dwanaście. Jak chcecie mieć dużo szczęścia, to się przyda. Takie coś mamy. Tu jeszcze miseczki. A co to jest to? Chyba do trzymania, kurde, szampana albo coś. Nie wiem, dajcie znać, co to jest. Kochani, na ludziska. Tu mamy za sześćdziesiąt do przechowywania ciasta.
No i słuchajcie, łyżeczki możecie za siedemnaście kupić. Tak wam objadę, bo nie będę się skupiać nad jedną łyżeczką. Bo uważam, że to nie są drogie rzeczy, więc trzydzieści pięć. Też są już przecenione na dziewięć takie szklanki. Fajna cena. Tu są trzy sztuki, dlatego może ktoś tam poczaskał. Taki dzbanek. Zaraz zobaczymy cenę. Czekajcie. Za siedemnaście. Dajcie znać, czy używacie. Ja nie. Tu mamy takie zaparzacze. Za siedemnaście. O. I kolejny. Słuchajcie. Ten za trzydzieści. A czemu tak? Dajcie znać. Tu mamy jakąś miskę, ale ona jest tak ciężka. E, słuchajcie, trzydzieści pięć złotych. Bardzo ciężka, taka zacna. Dobra. E, coś uroczego wam pokażę. Patrzcie. Sówka. Teraz sprawdzimy cenę. Ja już mam kubeczek. dziesięć złotych. Więc e, wiecie, stolik z grzybkiem. Zapraszam na filmy shorts. Tam pokazuję swój kubeczek, który kupiłam. Co to jest? dwadzieścia dwa złote, patrzcie. Nawet z taką silikonową przykrywką. Tu mam kotek za dwadzieścia, taki dzbanuszek. Śliczny. To jest śliczny taki grzybek. Tu mamy takie szklanki. Powiem wam, że bardzo ładne są kubki. Mamy pieska. Za piętnaście chyba, nie? Bardzo mi się ten jeż podoba. Też pewnie, słuchajcie, jeż dziesięć tylko. Patrzcie, jaki jeż za dziesięć. Tu mamy psiaki. O, i tak to się prezentuje. Ojeju, dynię mamy, słuchajcie. Kurczę, czekajcie. Dynię mamy. Dynia dwanaście złotych. Przepiękna. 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 Ten kubek jest piękny. Słuchajcie. Za piętnaście. Piękny.
A tu, patrzcie, pudel. Ten jest fajny.
Może ona tego nie ruszy, nie? Tego. Nie, ona już mówiła, że to trzeba. Nie, bo jej tu, ja tu dołożę dziewczynkę średnią.
O. No i kochani, idziemy dalej. Słuchajcie, zobaczymy jeszcze kwiatki. Patrzcie, za piętnaście. Taki. Tu mamy taki wazon za dwadzieścia, wam kiedyś je pokazywałam. No i słuchajcie, kwiatów jest pełno. Cenowo to nie są jakieś wysokie ceny, a już jest ozdoba na lata. Nie każdy lubi, ale też nie każdy, słuchajcie, wszędzie ma okna, żeby te kwiaty jakoś tam rosły. Ale słuchajcie, tu mam jeszcze ręczniczki, więc wam polecam w dobrej cenie. O, i tak to się, słuchajcie, prezentuje. To co to jest? O, Stitch. Jest bezcenny. Widzicie? No i tak, kochani, życzę wam cudnego dnia. Subskrybujcie, lajkujcie. Bye.